Gdy budzimy się do nowego dnia, zdarzają się chwile, gdy nasze serce jest ciężkie, gdy okoliczności wydają się pilne, a nasza dusza woła o natychmiastową pomoc. To właśnie tego ranka Bóg zaprasza nas, abyśmy zbliżyli się do Niego z taką samą pilnością i szczerością jak psalmista Dawid, który w Psalmie siedemdziesiątym zawołał: Pospiesz się, o Boże, aby mnie wybawić. Panie, pospiesz się, aby mi pomóc. Dzisiaj to nie jest po prostu kolejny zwyczajny świt. To święty moment wołania, oddania się i absolutnego zaufania do tego, który jest naszą pomocą bardzo obecną w utrapieniu. Jeśli przechodzisz przez trudne chwile, jeśli w twoim sercu jest pilność, jeśli potrzebujesz natychmiastowej ulgi w sytuacjach, które wydają się bez wyjścia, ta modlitwa została przygotowana specjalnie dla ciebie. Nieważne, czy walka jest finansowa, emocjonalna, rodzinna czy duchowa, ten sam Bóg, który wysłuchał Dawida w jego udręce, jest tutaj, w tym momencie, gotów wysłuchać twojego wołania i odpowiedzieć z mocą i miłością. Zostań z nami do końca tej modlitwy, ponieważ wierzymy, że Duch Święty dotknie twojego serca, przyniesie ulgę twojej duszy i otworzy drogi tam, gdzie wszystko wydawało się zamknięte. Niech ten ranek oznacza początek twojej odpowiedzi, twojego cudu, twojego wybawienia. Módlmy się razem z wiarą i pilnością, wiedząc, że nasz Bóg nigdy nie zawodzi, a Jego odpowiedź już jest w drodze. Módlmy się. Panie mój Boże, tego ranka stawiam się przed Tobą z pilnym sercem, tak jak Dawid wołał w Psalmie siedemdziesiątym. Pospiesz się, o Boże, aby mnie wybawić. Panie, pospiesz się, aby mi pomóc. Nie przychodzę z pustymi formalnościami, ale ze szczerością tego, kto uznaje, że desperacko potrzebuje Twojej interwencji. Znasz każdy szczegół mojej sytuacji, każdą łzę wylaną w ciszy, każdą źle przespaną noc z powodu trosk, które na mnie ciążą. Ojcze, jesteś Bogiem niemożliwego, tym, który czyni to, czego żaden człowiek nie może uczynić. Dzisiaj wołam o Twoją pilną pomoc, ponieważ ufam, że Twoje miłosierdzie porusza się szybciej niż jakikolwiek problem, że Twoja łaska dociera przed jakąkolwiek trudnością i że Twoja moc niszczy każdą niemożliwość. Nie pozwól, abym pozostał dłużej w tych okolicznościach, które mnie dręczą. Pospiesz się, Panie, ponieważ w Tobie jest moja nadzieja, a poza Tobą nie ma zbawienia. Dziękuję Ci, Ojcze, ponieważ jeszcze zanim zawołałem, już przygotowywałeś odpowiedź. Dziękuję, ponieważ Twoja wierność nie zależy od moich okoliczności, ale pozostaje mocna jak skała, którą jesteś. Dziękuję, ponieważ w środku burzy jesteś moim pokojem, w środku ciemności jesteś moim światłem, w środku rozpaczy jesteś moją odnowioną nadzieją. Niech moje serce uspokoi się w pewności, że działasz w tym dokładnym momencie na moją korzyść. Panie, tak jak powiedziałeś w Księdze Izajasza, rozdział sześćdziesiąty piąty, werset dwudziesty czwarty.
I będzie tak, że zanim zawołają, ja odpowiem. Gdy jeszcze będą mówić, ja ich wysłucham. Wierzę, że gdy się modlę, już poruszasz ludzi, otwierasz drzwi, przygotowujesz drogi i usuwasz przeszkody. Twoje słowo głosi w Księdze Jeremiasza, rozdział trzydziesty trzeci, werset trzeci. Wołaj do mnie, a odpowiem ci i oznajmię ci rzeczy wielkie i mocne, których nie znasz. Dlatego wołam z ufnością, wiedząc, że Twoja odpowiedź przewyższy moje oczekiwania. Ojcze umiłowany, potrzebuję Twojej pilnej pomocy w sytuacjach finansowych, które mnie dręczą. Znasz rachunki do zapłacenia, potrzeby, które się kumulują, presję, którą odczuwam, nie mogąc odpowiednio zabezpieczyć mojej rodziny, ale pamiętam, że jesteś Jehowa Jire, Bogiem żywicielem i że Twoje słowo obiecuje w liście do Filipian, rozdział czwarty, werset dziewiętnasty. Bóg mój według swoich bogactw zaspokoi wszystkie wasze potrzeby w chwale przez Chrystusa, Jezusa. Pospiesz się, Panie, aby otworzyć drzwi zaopatrzenia, aby przynieść możliwości, których potrzebuję, aby pomnożyć to, co jest w moich rękach. Wołamy, Panie, o pilną ulgę w sytuacjach zdrowotnych, które nas dręczą. Znasz każdy ból fizyczny, każdą diagnozę, która wywołuje strach, każdy objaw, który kradnie nasz pokój. Ale jesteś Bogiem, który uzdrawia, zgodnie z Twoim słowem w Księdze Wyjścia, rozdział piętnasty, werset dwudziesty szósty. Ja jestem Pan, który Cię uzdrawia. Wyciągnij Twoją potężną rękę nad każdą chorobą. Dotknij Twoją mocą każdy organ, który nie funkcjonuje odpowiednio. Odnów każdą komórkę. Wzmocnij każdy system. Niech już dzisiaj oznaki poprawy będą widoczne. Niech badania przyniosą dobre wieści. I niech Twoje uzdrowienie objawi się w sposób nadprzyrodzony. Wstawiam się również, Ojcze, o pilną pomoc w związkach rodzinnych, które przeżywają kryzys. Widzisz podzielone domy, małżeństwa w konflikcie, dzieci, które się oddaliły, ostre słowa, które zostały wypowiedziane i głęboko zraniły. Ale jesteś Bogiem, który odnawia rodziny, który uzdrawia zranione serca i który przynosi pojednanie tam, gdzie jest rozłąka. Wylej Twój olej uzdrowienia na każdą emocjonalną ranę, zmiękczy serca zatwardziałe przez dumę, usuń bariery stworzone przez urazę i przywróć harmonię do naszego domu. Panie, wielu z nas staje w obliczu duchowej pilności, czując się daleko od Ciebie, z wiarą zachwianą przez okoliczności. Niektórzy walczą z pokusami, które wydają się silniejsze niż ich siła woli. Inni czują się duchowo zagubieni, bez jasnego kierunku. Ale jesteś Bogiem, który odnawia duszę, zgodnie z Psalmem dwudziestym trzecim.
Przybliż nas z powrotem do siebie, rozpal w nas na nowo płomień wiary, odnów w nas pierwszą miłość do Ciebie i do Twojego słowa. Niech to będzie moment osobistego przebudzenia, duchowej odnowy i przywrócenia wspólnoty z Tobą, Ojcze. Są między nami ci, którzy stają w obliczu pilnych sytuacji prawnych, procesów, które się ciągną, niesprawiedliwości, które wołają o rozwiązanie. Jesteś Bogiem sprawiedliwości, tym, który egzekwuje prawo i który nie pozwala, aby niewinny został skazany. Interweniuj, Panie, w każdą sprawiedliwą sprawę. Skłoń serca sędziów ku prawdzie. Zmyl plany tych, którzy knują zło i spraw, aby sprawiedliwość została szybko ustanowiona. Jak napisano w Księdze Izajasza, rozdział pięćdziesiąty czwarty, werset siedemnasty. Żadna broń wykuta przeciwko Tobie nie będzie skuteczna, a każdy język, który powstanie przeciwko Tobie na sądzie, potępisz. Wołamy o pilną ulgę dla tych, którzy są bezrobotni, którzy stają w obliczu udręki braku stabilnego źródła dochodu. Znasz każde złożone C V, każdą przeprowadzoną rozmowę kwalifikacyjną, każde drzwi, które się zamknęły. Ale jesteś Bogiem, który otwiera drogi tam, gdzie nie ma drogi. Pospiesz się, aby połączyć Twoje dzieci z odpowiednimi możliwościami, z odpowiednimi ludźmi we właściwym czasie. Niech jeszcze w tym tygodniu pojawią się nieoczekiwane zaproszenia, zaskakujące propozycje i drzwi, które otworzą się w sposób nadprzyrodzony. Panie, wstawiamy się o pilną pomoc dla młodych ludzi, którzy znajdują się w fazie podejmowania ważnych decyzji dotyczących studiów, kariery i przyszłości. Wielu staje w obliczu presji, lęku i strachu przed podjęciem złych wyborów. Wylej na nich Twoją mądrość, jak obiecałeś w liście Jakuba, rozdział pierwszy, werset piąty. Jeśli komuś z was brakuje mądrości, niech prosi o nią Boga, który wszystkim hojnie daje. Niech mają jasność umysłu do nauki, rozeznanie, aby wybrać najlepszą drogę i odwagę, aby realizować swoje marzenia zgodne z Twoją wolą. Ojcze umiłowany, są ludzie słuchający tej modlitwy, którzy stają w obliczu emocjonalnej pilności, depresji, która kradnie radość życia, lęku, który paraliżuje, napadu paniki, który terroryzuje, traum z przeszłości, które wciąż powodują ból. Jesteś Bogiem, który uzdrawia złamanych na duchu i który łączy ich rany zgodnie z Psalmem sto czterdziestym siódmym, werset trzeci. Dotknij każdy niespokojny umysł Twoim pokojem, który przewyższa wszelkie rozumienie, uspokoj każde udręczone serce Twoją pocieszającą obecnością, uwolnij każdą duszę uwięzioną przez strach Twoją doskonałą miłością, która wypędza wszelki lęk.
Wołamy, Panie, o pilną ochronę przed atakami duchowymi, z którymi wielu się boryka. Toczą się niewidzialne bitwy, uciski próbują się manifestować, negatywne myśli bombardują umysł. Ale Twoje słowo głosi w drugim liście do Koryntian, rozdział dziesiąty, werset czwarty. Bronie naszej walki nie są cielesne, ale potężne w Bogu do burzenia twierdz. Zburz każdą twierdzę mentalną, zerwij każdy duchowy łańcuch, ucisz każdy oskarżycielski głos i przyoblecz nas w Twoją pełną zbroję, abyśmy mogli oprzeć się w dniu złym. Panie, wielu ojców i matek woła o pilną pomoc dla swoich dzieci, które znajdują się na niebezpiecznych drogach, związane ze złym towarzystwem, podejmujące wybory, które mogą zniszczyć ich przyszłość. Jak matka Samuela modliła się z pilnością za swojego syna, tak też wstawiamy się. Uwolnij nasze dzieci od narkotyków, przemocy, rozwiązłości i wszelkiego oszustwa, którego wróg używa do niszczenia młodych żyć. Otocz ich Twoimi aniołami, dotknij ich serca Twoją miłością i przyprowadź ich z powrotem na ścieżki prawości. Ojcze, są między nami ci, którzy stają w obliczu sytuacji awaryjnych, wymagających Twojej nadprzyrodzonej interwencji, wypadków zagrażających życiu, diagnoz, które przerażają, kryzysów, które pojawiają się znikąd. Tak jak Jezus uspokoił burzę jednym słowem, tak też Ty możesz uspokoić każdą sytuację, która wymyka się spod kontroli. Wyciągnij Twoją potężną rękę nad każdą sytuację awaryjną. Przynieś pokój w środek chaosu, porządek w zamieszanie i nadzieję w rozpacz. Panie, wstawiamy się o pilną ulgę dla duchowych przywódców, którzy są przeciążeni, pastorów, którzy niosą ciężar wielu żyć, misjonarzy, którzy stają w obliczu sprzeciwu i prześladowań. Wzmocnij ich Twoją mocą, odnów ich siły jak orła. Wylej na nich Twoje świeże namaszczenie i chroń ich przed wszelkimi atakami wroga. Niech znajdą w Tobie odpoczynek, którego potrzebują ich dusze, i mądrość, aby z miłością i skutecznością pasterzować stado. Ojcze umiłowany, wołamy o pilną pomoc dla naszego narodu. Widzisz korupcję, która kala instytucje, przemoc, która nęka ulice, niesprawiedliwość społeczną, która woła o rozwiązanie. Podnieś uczciwych mężczyzn i kobiety na stanowiska przywódcze, skłoń serca rządzących do decyzji, które czczą Twoje imię i przynoszą dobrobyt ludowi. Niech Twoja sprawiedliwość ustanowi się w naszej ziemi i niech pokój Chrystusa króluje nad naszym narodem. Panie, są ludzie borykający się z pilnością mieszkaniową, rodziny eksmitowane, osoby bezdomne, młodzi ludzie, którzy muszą opuścić dom rodziców, ale nie mają warunków. Ty jesteś Bogiem, który przygotował mieszkanie dla Twojego ludu. Otwórz właściwe drzwi, połącz ich z właściwymi ludźmi i zapewnij warunki finansowe niezbędne do tego, aby mieli bezpieczny dom, gdzie mogą znaleźć pokój i stabilność. Wstawiamy się również za pilną pomocą dla ministerstw i dzieł społecznych, które borykają się z trudnościami finansowymi w kontynuowaniu pomocy potrzebującym. Często środki wyczerpują się właśnie wtedy, gdy popyt wzrasta. Dotknij serca hojnych ludzi, aby inwestowali w te sprawy. Pomnóż dostępne środki i otwórz nowe źródła zaopatrzenia, aby żadne dobre dzieło nie przestało funkcjonować z powodu braku środków. Ojcze, wołamy o pilną ulgę dla tych, którzy borykają się z sytuacjami uzależnienia. Są ludzie walczący z alkoholizmem, narkotykami, hazardem, pornografią i innymi zachowaniami kompulsywnymi, które niszczą rodziny i życie. Ale Ty jesteś Bogiem, który wyzwala jeńców. Złam te łańcuchy, usuń pragnienie substancji lub zachowania uzależniającego, wzmocnij wolę do opierania się pokusom i połącz te osoby z grupami wsparcia i odpowiednim leczeniem. Panie, wielu boryka się z pilnością akademicką. Studenci z trudnościami w nauce, młodzi ludzie przystępujący do egzaminów wstępnych, profesjonaliści zdający ważne konkursy. Wylej na nich Twoją nadprzyrodzoną mądrość, wyostrz ich zdolność rozumienia, wzmocnij ich pamięć i daj im spokój, aby mogli zademonstrować całą wiedzę, którą zdobyli. Niech pokonają swoje ograniczenia i osiągną wyniki, których pragną. Umiłowany Ojcze, są ludzie borykający się z kryzysami tożsamości i celu, czujący się zagubieni w odniesieniu do przyszłości, nie wiedząc, w którym kierunku podążać w życiu. Ty znasz plany, które masz dla każdego z nas, plany pokoju, a nie zła, aby dać nam koniec, którego oczekujemy. Zgodnie z Księgą Jeremiasza, rozdziałem dwudziestym dziewiątym, wersetem jedenastym. Objaw każdej osobie jej unikalny cel. Otwórz jej oczy, aby ujrzała dary i talenty, które w niej umieściłeś, i skieruj jej kroki ku przeznaczeniu, które przygotowałeś. Panie, wołamy o pilną pomoc dla rodzin, które borykają się z konfliktami międzypokoleniowymi. Dziadkowie, którzy czują się odrzuceni przez wnuków, rodzice, którzy nie potrafią porozumieć się z nastoletnimi dziećmi, różnice kulturowe, które generują tarcia. Wylej Twojego ducha zrozumienia i cierpliwości na każde pokolenie, pomóż im docenić mądrość starszych i energię młodszych, tworząc mosty miłości i wzajemnego szacunku. Ojcze, są ludzie borykający się z pilnością twórczą i zawodową, Artyści bez inspiracji, przedsiębiorcy z zatrzymanymi projektami, wynalazcy potrzebujący innowacyjnych spostrzeżeń. Ty jesteś Bogiem nieskończonej kreatywności, tym, który stworzył wszystkie rzeczy z mądrością i pięknem. Wylej na nich Twoją inspirację, odblokuj ich zdolność twórczą, połącz ich z właściwymi możliwościami i pobłogosław pracę ich rąk dobrobytem i uznaniem. Panie, wstawiamy się za pilną ulgą dla tych, którzy borykają się z problemami technologicznymi wpływającymi na ich pracę lub studia. Sprzęt, który psuje się w krytycznych momentach, systemy, które zawodzą, połączenia, które przerywają się właśnie wtedy, gdy najbardziej ich potrzebują. Ty jesteś Bogiem wszelkiej mądrości i wiedzy. Skieruj ich ku właściwym rozwiązaniom, połącz ich z kompetentnymi i uczciwymi technikami i pomnóż ich zdolność do szybkiego rozwiązywania tych problemów. Umiłowany Ojcze, wołamy o pomoc dla tych, którzy borykają się z sytuacjami izolacji społecznej. Starsi ludzie zapomniani w domach opieki, osoby niepełnosprawne, które czują się wykluczone, jednostki, które przeprowadziły się do miejsc, gdzie nikogo nie znają. Ty widzisz każde samotne serce i znasz ludzką potrzebę zdrowych relacji. Wyślij kochających ludzi do ich życia. Stwórz możliwości prawdziwego połączenia i napełnij ich serca miłością, która pochodzi od Ciebie. Panie, są ludzie borykający się z konkretną pilnością duchową, powołania ministerialne, których nie wiedzą, jak rozwijać, wizje i sny prorocze, które potrzebują interpretacji, dary duchowe, których nie wiedzą, jak właściwie używać. Wylej na nich Twojego ducha objawienia i zrozumienia, połącz ich z dojrzałymi mentorami duchowymi i skieruj ich kroki ku miejscom, gdzie mogą rosnąć i owocować zgodnie z Twoją wolą, Ojcze. Wstawiamy się za pilną ulgą dla tych, którzy borykają się z niedawnymi traumami, wypadki, które pozostawiły ślady fizyczne i emocjonalne, nagłe straty bliskich, sytuacje przemocy lub nadużyć. Ty jesteś Bogiem, który leczy najgłębsze rany i przywraca to, co zostało złamane. Wylej Twój leczący balsam na każdą traumę, usuń niepokojące obrazy z umysłu. Ulecz blizny emocjonalne i przywróć zdolność do ponownego zaufania i miłości. Panie, wielu boryka się z pilnością związaną z zobowiązaniami i odpowiedzialnościami, które się nagromadziły. Niemożliwe do dotrzymania terminy, obietnice, których nie wiedzą, jak dotrzymać, oczekiwania, które wydają się nieosiągalne.
Daj im mądrość, aby priorytetyzować to, co istotne, odwagę do renegocjacji tego, co wymaga dostosowania i nadprzyrodzoną siłę do wypełnienia tego, co jest naprawdę ważne. Umiłowany Ojcze, są ludzie borykający się z kryzysami wiary. Wątpliwości, które nawiedzają umysł, pytania, które nie znajdują odpowiedzi, okoliczności, które każą kwestionować Twoją dobroć i wierność. Tak jak wzmocniłeś Hioba w środku przeciwności, wzmocnij również wiarę tych, którzy przechodzą przez dolinę cienia śmierci. Objaw się w sposób osobisty i potężny, usuń wszystkie wątpliwości i ustanów ich mocno na skale, którą jest Chrystus Jezus. Panie, wołamy o pilną pomoc w sytuacjach, które wydają się niemożliwe z ludzkiego punktu widzenia. Diagnozy terminalne, których medycyna nie może wyleczyć, długi tak wielkie, że wydają się nie do spłacenia, relacje tak zranione, że wydają się nie do pogodzenia. Ale Ty jesteś Bogiem niemożliwego, tym, dla którego nie ma sprawy przegranej ani sytuacji bez rozwiązania. Objaw Twoją nadprzyrodzoną moc, uczyń to, czego żaden człowiek nie może uczynić i odbierz całą chwałę za zwycięstwo, które nadchodzi, Ojcze. Wstawiamy się za tych, którzy borykają się z konkretną pilnością rodzinną. Buntownicze dzieci, które zaangażowały się w przestępczość, małżonkowie, którzy grożą opuszczeniem domu, krewni, którzy rozwinęli poważne choroby psychiczne. Ty jesteś specjalistą w przywracaniu rodzin i leczeniu relacji. Interweniuj w sposób nadprzyrodzony w każdej sytuacji, dotykając serc, lecząc umysły i przywracając miłość, która została utracona. Panie, są ludzie borykający się z zewnętrznymi naciskami, które zagrażają ich stabilności. Groźby osób źle nastawionych, szantaże, których nie wiedzą, jak stawić czoła, prześladowania z powodu wiary lub pozycji, którą zajmują. Ty jesteś naszą tarczą i obrońcą, tym, który walczy za nas. Pomieszaj plany tych, którzy knują zło. Podnieś na naszą korzyść ludzi, którzy mogą nam pomóc i stwórz wokół nas osłonę ochrony, której żaden wróg nie może przebić. Umiłowany Ojcze, na zakończenie tej pilnej modlitwy chcemy wyrazić nasze absolutne zaufanie do Ciebie. Tak jak Dawid zakończył Psalm siedemdziesiąty mówiąc: Ty jesteś moją pomocą i moim wybawicielem. Panie, nie zatrzymuj się. Również my wyznajemy, że Ty jesteś naszą pomocą obecną w utrapieniu, naszą twierdzą w momentach słabości, naszą nadzieją, gdy wszystko wydaje się stracone. Wierzymy, że podczas gdy się modlimy, Ty już działasz. Wierzymy, że ta modlitwa nie powróci pusta, ale wypełni cel, dla którego została uczyniona. Wierzymy, że dzisiaj oznacza początek naszej odpowiedzi, naszego cudu, naszego zwycięstwa.
Nie zatrzymuj się, Panie, ale pośpiesz się, aby nas ratować, ponieważ w Tobie jest nasza nadzieja i poza Tobą nie ma zbawienia. Dziękujemy, że nas słyszysz. Dziękujemy, ponieważ wiemy, że Pan jest z nami we wszystkich momentach i nigdy nas nie opuszcza. Niech możemy przeżyć ten dzień z wdzięcznością i radością, wiedząc, że jesteśmy pod Twoją łaską. Niech możemy rozpocząć dzień tą poranną modlitwą i kontynuować kroczenie w Twojej obecności, stawiając Boga na pierwszym miejscu we wszystkim, co robimy. W imię Jezusa się modlimy. Amen. Jeśli ta modlitwa przyniosła ulgę i nadzieję Twojemu sercu, zapraszam Cię do podzielenia się nią z kimś wyjątkowym, kto również potrzebuje poczuć obecność i pomoc Boga. Napisz swoje amen tutaj w tysiąc dziewięćset trzydziestym komentarzach, wyznając swoją wiarę i zaufanie do Boga, który nigdy nie zawodzi. Skorzystaj z okazji, aby zostawić swoją konkretną prośbę o modlitwę, abym mógł również wstawić się za Tobą. Nie zapomnij zasubskrybować kanał i aktywować dzwonek. W ten sposób będziesz nadal otrzymywać potężne modlitwy i wiadomości, które odnawiają Twoją nadzieję każdego dnia. Niech Bóg napełni Twoje serce pokojem i niech Jego światło prowadzi każdy wybór w Twoim życiu. Dziękuję, że byłeś ze mną w tej pilnej modlitwie. Niech Pan Cię błogosławi, strzeże i udzieli natychmiastowej ulgi we wszystkich sytuacjach, które Cię trapią. Do następnej modlitwy. Pamiętaj zawsze, Bóg jest po Twojej stronie dzisiaj i na wieczność, a Twoja odpowiedź już jest w drodze. Jeśli ta modlitwa Cię pobłogosławiła, skorzystaj z okazji, aby obejrzeć teraz następną wiadomość specjalnie przygotowaną, aby jeszcze bardziej wzmocnić Twoją wiarę i zaufanie do Boga. Wystarczy kliknąć w zalecane wideo tutaj na ekranie i kontynuować duchowy wzrost przez Słowo. Niech Bóg Cię obficie błogosławi. Ławi.